Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony madz i w dzisiejszym materiale zajmę się tematyką nowego Xboxa, next-genowego Xboxa. Chodzi mi oczywiście o pełnoprawnego następcę Xboxa Series X, który według słów Jeza Cordena z Windows Central ma pojawić się na rynku w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, a nie dwa tysiące dwudziestym szóstym, jak do tej pory w wielu przeciekach słyszeliśmy. Więc Jez Corden z Windows Central dzieli się tymi nowymi informacjami odnośnie nowego Xboxa, ale w tym samym artykule, o czym oczywiście zrobiłem materiał dwa dni temu, dzieli się też informacjami odnośnie e, takiej hybrydy peceta i handhelda, który ma zostać wypuszczony w tym roku w partnerstwie z firmami zewnętrznymi, czyli Microsoft ma dostarczyć system operacyjny odchudzony Windows jedenaście, który będzie się bardziej będzie skupiał się na graniu, będzie zoptymalizowany bardziej pod granie, a oczywiście sprzęt ma dostarczyć firma zewnętrzna. Nie wiemy dokładnie, kto to ma być, są przecieki, plotki, że może być to Lenovo, więc to taki oficjalny produkt od Microsoftu i Lenovo, który będzie wspierał granie nie tylko w chmurze, ale też oczywiście w gry zoptymalizowane pod pecety, tak? Także to ma się ukazać jeszcze w tym roku, ale to nie zmienia faktu, że taką pełnoprawną nową generację Xboxa też otrzymamy i prawdopodobnie stanie się to dopiero w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Dobrze, zapoznajmy się może z tym artykułem. Ja tutaj nie będę e, oczywiście czytał wam całego artykułu, bo to nie o to chodzi. Zresztą część tych informacji dotyczy właśnie tego nowego urządzenia, które ma się w tym roku ukazać, a ja chcę się dzisiaj skupić tylko na nowych, na nowych rzeczach. I tutaj mamy oczywiście takie wolne tłumaczenie dzięki Google, bo sam artykuł jest po angielsku, więc wybaczcie mi tutaj błędy jakieś ortograficzne czy gramatyczne. To jest takie właśnie tłumaczenie stron internetowych. W każdym razie mamy tutaj napisane, że ponieważ rzeczywiście nasze źródła wskazują również, że wewnętrzny następca platformy Xbox Series X firmy Microsoft otrzymał zielone światło od, do C E O Satya Nadella. Ja bym powiedział od. No w każdym razie parę tygodni temu był raport też z Windows Central mówiący, że właśnie oficjalne plany produkcji tego nowego Xboxa zostały zatwierdzone, finansowanie zostało zatwierdzone, więc to nie jest kwestia tylko tego, że a, zróbmy konsolę, ale oni już mają konkretne plany, które zostały stworzone i właśnie te plany już zostały zatwierdzone, więc plan technologiczny, marketingowy, dostawców, bo to, to, to jest bardzo długo trwa, więc może faktycznie w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku tą konsolę otrzymamy. E, na razie rozumiem, że plany sprzętowe nowej generacji firmy Microsoft obejmują następcę premium potężnej konsoli Xbox Series X obok własnej konsoli przenośnej do gier Xbox i kilku nowych opcji kontrolera. Wstępnie te nowe urządzenia konsolowe są zaplanowane na dwa tysiące dwudziesty siódmy rok. Więc tutaj mamy już, e, mm, e, wspomniany ten, e, dodatkowe urządzenie w sensie, e, przenośnego Xboxa, ale nie mówimy tutaj już o tym Xboxie, em, tym, tą, tej hybrydzie, która ma być w tym roku, tylko to już ma być faktycznie dedykowany sprzęt do grania, e, jak to mówią, on the go, tak? Czyli Xboxa do, do kieszeni, Xbox z baterią i możemy sobie grać w autobusie, prawda? Czy w samolocie, czy gdzieś tam. Więc, y, dalej będą kontynuować, y, tą politykę dostarczania dwóch sprzętów, tak jak tutaj mamy Xboxa serii X i S, ale tym razem zamiast, y, dodatkowej konsoli, e, e, takiej typowo domowej będziemy mieli konsolę przenośną. E, dalej w artykule tutaj, e, mamy, e, mowę o tym, że dalej będzie to raczej konsola taka hybrydowa. E, e, wygląda na to, że konsole, e, Xbox nowej generacji będą bliższe systemowi Windows niż kiedykolwiek wcześniej, co zmniejszy ilość pracy, jaką deweloperzy muszą wykonać podczas przenoszenia gier z P C. Rozumiem, że nadal będą oferować wsteczną kompatybilność ze starszymi grami Xbox. No to musi być, bo, e, zwłaszcza teraz, kiedy te generacje się zacierają, właściwie to, e, mimo że obecna generacja zaczęła się właściwie już cztery i pół roku temu, e, to dalej wiele gier wspiera, e, starszą generację konsol PlayStation cztery i Xboxa One, bo po prostu masę gie-, osób dalej używa tych urządzeń, więc ma to sens. Tak to teraz wygląda, że mm, deweloperzy tworzą gry na sprzęty, które nadal są używane, a tamte sprzęty nadal są używane. E, więc, y, mamy wsteczną kompatybilność, mamy zbliżenie się bardziej do peceta, jeżeli chodzi o system operacyjny. Ma to też sens, jeżeli chodzi o, e, e, uruchamianie gier na przykład, e, z Epic Games Store, G O G, e, a może nawet, e, Steam, prawda? E, więc, e, no Phil Spencer już o tym mówił wcześniej, to nie zostało jeszcze oficjalnie zapowiedziane, ale, ale tak to wygląda. E, są wszelkie powody, aby przypuszczać, że sztuczna inteligencja będzie miała rolę do odegrania w nowej generacji, podobnie jak możliwości chmury Xbox. No to na pewno, bo Microsoft bardzo stawia na A I, czyli sztuczną inteligencję, no i granie z chmury. Zresztą jak popatrzycie sobie, jak, co się dzieje teraz z Xboxem, to Więcej tych chipsetów Xboxa trafia do chmury niż do produkcji konsol, dlatego teraz są problemy z dostępnością Xboxa serii X, nie tylko już w Polsce, ale też okazuje się i w Europie. E, oczywiście nowe kontrolery Microsoftu mają bezpośrednią łączność z chmurą, to to było już wcześniej zapowiadane. Z tego, co mi powiedziano, e, i inteligentne, i inteligentniej pozwalają graczom, graczom przełączać się między różnymi urządzeniami. No teraz też można to robić bez problemu, mi się wydaje, więc to żadna tam nowość. E, oczywiście jest wiele problemów logistycznych do rozwiązania w, do, w odniesieniu do niektórych z tych planów. Zawsze pamiętaj, że plany mogą ulec zmianie między teraz a dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Rozważ to jako zapowiedź tego, co może się wydarzyć, podczas gdy czekamy na oficjalne ujawnienia e, sprzętu od Microsoftu. E, dobrze, tutaj chyba byłoby tyle. Tu coś trochę o Activision Blizzard. E, oczywiście strategia Microsoftu nowa, wydawania gier na nowe sprzęty, w sensie PlayStation i Nintendo. E, tutaj w ogóle jest ciekawa też wzmianka, o której ch- chyba nie mówiłem na tym kanale. Dzięki Xbox Series S Microsoft ma już dużą liczbę gier, które można by łatwiej przenieść na system typu handheld. Duże prawdopodobieństwo, że te przyszłe systemy pozostaną wstecznie kompatybilne, zapewnia, że ci z nas, którzy są cyfrowo zablokowani w ekosystemie Xbox, będą mieli miejsce do tego, do którego będą mieli dokonać aktualizacji w przyszłości. Przyszłe gry na Xbox będą prawdopodobnie zorientowane na system Windows. Miejmy nadzieję, że z Xbox Play Anywhere jako domyślnym modelem licencjonowania. I to chyba byłoby tyle, jeżeli chodzi o ten artykuł. Ogólnie chciałem Wam zwrócić uwagę na to, co Microsoft teraz robi, poczynając, zaczynając od tej, tego sprzętu, który ma się ukazać jeszcze w tym roku, czyli tej przenośnej konsoli produkowanej przez inne, przez inne firmy, tak jak Lenovo albo Asus. Kto to będzie, to się jeszcze okaże. To będzie ciekawy a, a, a eksperyment ze względu na to, że to jest typowy przenośny P C, oczywiście na baterii, oczywiście będzie miał ograniczone możliwości graficzne i, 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 i wydajnościowe, no bo dalej działa to na baterii. E, więc zobaczymy, jak mocny ten sprzęt będzie, jaka cena tego sprzętu też będzie. Oczywiście Microsoft cały czas pla-, e, e, mm, pracuje nad tym, żeby coraz więcej było gier Play Any-, Play Anywhere, czyli można wtedy sobie te gry uruchamiać zarówno na P C, jak i na Xboxie, ale w przyszłości, jeżeli ta nowa konsola, już mówię o tej konsoli, która ma się ukazać w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, czy dwa tysiące dwudziestym szóstym, zobaczymy, To wydaje mi się, że nowe gry już dla tego nowego Xboxa będą po prostu, po prostu grami P C-towymi, z tym, że to tak jak trochę ze Steam Deckiem, deweloperzy będą w stanie po prostu zoptymalizować ich gry na P C pod ten konkretny sprzęt, prawda? W sensie takim, że no na pewno mniej roboty będą mieli, jeżeli chodzi o tworzenie gier, jeżeli będą tworzyć tylko jedną wersję na P C. Oczywiście potem będą mogli sobie potworzyć różne profile, ale jaka, najlepsze jest to, że jakakolwiek optymalizacja pod Xboxa też przyniesie deweloperom konkretne korzyści, jeżeli chodzi o wydajność ich gier na innych P C-tach, bo jeżeli Xbox na pewno no, będzie miał jakąś ograniczoną ilość pamięci, będą musieli jakoś lepiej zarządzać tą pamięcią, nawet jeżeli chodzi o te wersje pecetowe, no to przełoży się to na lepszą wydajność i na lepsze zarządzanie pamięci po prostu na pecetach ogólnie. I także to, cieka- to jest ciekawa informacja ze względu na to, że nawet osoby, które nie planują zakupu Xboxa w przyszłości, to i tak te optymalizacje, które będą zrobione pod nowego Xboxa, który będzie działał właściwie na tym samym systemie, tylko pewnie odchudzonym, co P C, albo przynajmniej podobnym, no podstawa pewnie będzie ta sama, kernel i w ogóle. W każdym razie to te, ta dodatkowa, dodatkowy czas spędzony na optymalizacji pod konkretny sprzęt Microsoftu, Xboxa na pewno się przełoży na lepszą, na lepsze działanie tych gier na innych sprzętach. Zwłaszcza jeżeli chodzi o karty A M D, no bo w tej chwili zakładamy, zakładam ja, to chyba nie tylko ja, że Microsoft dalej będzie pracował z firmą A M D, jeżeli chodzi o dostarczanie sprzętu do nowej konsoli, gdyż Nvidia ma sprzęt, mógł, mogliby coś dostarczyć, ale oni oferują na razie tylko rozwiązania w oparciu o architekturę A R M, jeżeli chodzi o procesor główny, jeżeli chodzi o A P U, Switch i Switch dwa właśnie to oferują. Ten procesor główny nie jest, to jest zupełnie inna architektura, to nie jest x osiemdziesiąt sześć, tylko RISC i um, A R M, RISC. W każdym razie to trochę, trochę to są inne sprzęty. Intel gdzieś tam się kręci ze swoimi procesorami, ale oni nie mają mocnego A P U, więc nie wiem, jakby to wyglądało. Zresztą Intel w ogóle ma teraz trochę problemów, jeżeli chodzi o ich dział, przynajmniej procesorów, procesorów głównych.
Więc nie wiem, jakby to wyglądało. Grafikę mają już cały, całkiem niezłą, ale dalej mówimy tu o dedykowanych kartach. Nie mają porządnego A P U, więc A M D wydaje się tutaj jedynym wyjściem. Więc słuchajcie, jaka ta, jaka specyfikacja tej, tej nowej konsoli będzie, nie wiem. Na pewno takie podejście, że robimy jedną wersję, w sensie, że to będzie po prostu P C, tylko bardziej zoptymalizowany, to akurat ułatwi pracę, powinno to ułatwić pracę deweloperom. Myślę, że gracze P C-towi też na tym skorzystają, bo wydaje mi się, że powinni dostać lepsze wersje gier ogólnie, przynajmniej na, na sprzęt A M D, więc no nic, tylko się cieszyć moim zdaniem. A pomimo tego, że oczywiście mówimy tu o hybrydzie, o tym, że tutaj to będzie bardziej P C niż konsola, to tak na sprawę <clears throat> oczywiście część osób może zacznie, zacząć się zastanawiać, dobrze, no to co, do P C ta, to co ja mogę P C ta kupić? Tylko bardziej chodzi o to, że kupując taki, taki sprzęt dedykowany do grania, pozbywasz się tych wszystkich niepotrzebnych funkcji, które są w P C-cie, gdzie grasz, tak? Oczywiście samemu można sobie odchudzić trochę Windowsa i w ogóle przyspieszyć pewne rzeczy, ale to jest masa robota, tak? Dostajesz, zresztą każda, <laughs> to jest dobre z Windowsem, każda aktualizacja, właściwie wszystkie optymalizacje, które zrobiłeś sobie albo to, co pozbyłeś się z systemu, to kolejna aktualizacja wszystko wywraca do góry nogami. Tak to jest na P C-cie. Ale jeżeli chodzi o dedykowany sprzęt, będzie pewnie odchudzona wersja tego Windowsa, e, która będzie dedykowana tylko pod granie, czyli będzie nakładka na to, dashboard taki typowo Xboxowy, na pewno będzie nowy wygląd, no bo nowa konsola. A no ważne też jest to, że będzie wsteczna kompatybilność, jeżeli chodzi o Xboxa. Ja mam jeszcze nadzieję, e, że to, że będzie ten emulator, no bo jakaś emulacja tych gier starszych z Xboxa, że też pojawi się na P C-cie. Jak fajnie by było, gdyby można było te gry Xboxowe, te natywne gry Xboxowe uruchomić na P C-cie. No bo to będzie ten sam system operacyjny, tak? No trochę odchudzony, ale mimo wszystko. Więc fajnie by było, jakby to też pojawiło się na, na P C-cie, ale o tym pewnie będzie oddzielny materiał, nad którym sobie tam niedługo popracuję. Dobra, słuchajcie, to byłoby tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że no, dowiedzieliście się czegoś nowego. Oczywiście jak będą jakieś nowe informacje odnośnie tego nowego Xboxa, dam znać. W tej chwili pracuję nad dwoma nowymi filmami, czyli co da Microsoftowi, Xboxowi wcześniejszy start ich konsoli przed firmą Sony. Okazuje się, że teraz no, trochę później wystartują, ale chyba wydaje mi się, że nadal będzie to wcześniej niż PlayStation.
No i oczywiście materiał na temat ekskluzywów gier startowych dla tej nowej konsoli. Dobra, słuchajcie, to byłoby tyle. Dzięki bardzo za wsparcie, trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym wideo. Cześć!